Cześć, siemano, z tej strony WebFilm i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj za- przedstawię wam specjalnego gościa na filmie.
Cześć, witam. Pierwszy raz na kanale U B Firma. No, dzisiaj, dzisiaj będziemy wybierać sobie postacie, którymi będziemy grać.
Tak jest, ym, ja, ja lepiej wyjaśnię. Tak, mam aktualnie sobie e, ustawię filtr na najwięcej pucharków i e, Tymek będzie musiał wylosować od jeden do sześciu.
No to... Już?
Tak, tak, Tymek, możesz losować.
No, no to pięć.
Dobra, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze, i teraz wybierz numer od jeden do trzydziestu jeden. Bo tyle mam postaci, jak dobrze widzicie.
piętnaście.
piętnaście, tak?
Tak.
Okej, to trzy, sześć, dziewięć, dwanaście. Okej, akurat tak się składa. O, ju, już, już tą postać wybrałem. Jest to Rosa, dwieście osiemdziesiąt sześć pucharków teraz.
To teraz dla
E, ty. To co do filtru wybieram numer od jeden do czterech. Znaczy, no cztery. No. Dobrze. Jeśli już wybrałeś filtr, to w takim razie
chwilę.
wybrałem ci cztery.
Dobra, no to teraz od jeden do trzydziestu dwóch.
jeden trzydzieści dwa, niech będzie to dwadzieścia osiem. Dobra. I co tam wybrałeś?
Chwilę.
Czwarty filtr, dwudziesta ósma postać. W ogóle jak Tymek wybiera, to przejdźcie do mojego klubu, wstęp od dziesięciu tysięcy pucharków, chociaż zamierzam, zamierzam to trochę zmienić. Niedługo. A co, po krótkiej analizie. Tak.
Widać, że wybrałem Dynamike'a.
Dynamike, dwa pucharki w ogóle do piętnastej rangi. Czyż piętnasta ranga, a po prostu e, mniej pucharków.
No.
Dobra, to teraz w, wy, ty wybierz, albo ja ci wybiorę numer od jeden do pięciu e, co do wydarzenia. Czyli po prostu najpierw lecisz górą, później dołem.
A.
To wybieram numer trzy.
No to zadyma.
Okej. Dobra, to gramy w zadymę Rosa i Dynamike.
Idealnie mam, idealnie bowiem mam dwie misje.
No, do Rose, mówię, do Rosy też mam dwie misje. Wygraj dwie, osiem, bi osiem bitw i z, zadaj sto sześćdziesiąt tysięcy, czyli łącznie jak z, w, w, zdobędę, zdobędę tę misję, to zdobędę tysiąc tych, czyli dwa big boxy. A ja big boxy będę zbierał i może na żywo nawet. Spróbuję na żywo zrobić opening. Dobra, to gramy.
Dzisiaj spróbuję też zrobić opening do trzech, może nawet ponad.
Okej. Bo z Mortisem w ogóle gram. I strzela.
I...
Więc dobrze. Ja trawkę rozkładam, ja trawkę rozkładam, bo tak piękna ona jest.
Cholera.
Ona piękna taka jest. Oj, strzelił, szkoda.
Nie. Nie miałem już czasu.
A no, tak. Ja rozkładam trawkę, bo ona piękna jest. Więc niszczę sobie tego typka, co ma coś tam. Wiem, słabe powiedzenie, ale o, i strzelił nam, no. Dobra.
Mam, mam za słabą postać.
Dzi- dzisiaj tak będziemy, że e, no będzie, no to była akurat runda testowa. Więc teraz już na, na serio lecimy z oglądaniem.
A,
Zapraszam do filmu.
a więc jeszcze raz.
Dobra, te, to jesteśmy e, i lecimy e, teraz. Tymek losuje dla mnie od jeden do sześciu. Jakby co?
No to niech będzie trzy.
Trzy.
Połowa jest zawsze dobra.
Raz, dwa, trzy. I teraz wybierz postać. Od jeden, od jeden do trzydzieści jeden.
Trzydzieści jeden.
trzydzieści jeden, tak?
To niech będzie... Nie. Cztery.
cztery, tak? Tak?
Tak. Tylko
Okej. cztery.
tak.
To teraz, to teraz ja w takim razie wybieram tobie. I niech będzie od, od jeden do sześciu, to niech będzie dwa. A, i jedna taka sprawa, bo postać, którą mam, ma skina jednego. I mu, e, e, ma ona dokładnie jeden skin.
Dobra, już. I wielka dwa od jeden do
E, dobrze, Tymek. E, tylko e, chciałbym powiedzieć, moja postać, którą wybrałem, ma skina. Co w takiej sytuacji robimy? Bo moja e, postać ma, no e, to...
Ja już chyba wiem, która to jest.
No, jedna, jedna postać e, i skin. Czyli wybieramy, e, czyli wybierasz od jeden do dwóch, czyli no. Cokolwiek.
Dwa.
Dwa. Dobra. To teraz ja ci wybieram od jeden do trzydziestu dwóch. Niech to będzie siedem. Chyba wiemy z jakiego powodu. Su! Dobra. To e, Rico e, wypadł chwilka. O. Jest. Piperka mi wypadła, a jak już mówiliśmy o skinach, wybrałem do niej takiego oto skina. E, to teraz wydarzenie, no ja tak bez patrzenia, numer cztery.
Numer cztery.
Tak.
Y, tego. Oblężenie.
Oblężenie, dobra. No ja, ta, ja tam <laughs> nie, za, nie, nie zawsze w oblężenie lubiłem grać.
Ja także.
No bo, no bo ja zawsze przegrywałem w ogóle. Kolega ma legendę. Spike'iem. Spike. Ja mam y, Sandy. No chociaż to już widzieliście na odcinku Clipsa, do którego link macie w opisie. Śrubka. O, i zginąłem.
Też.
Kurna, i czwarty poziom. To ładnie się zrobiło. Ej, tam robot jest e, po prawej stronie.
Wiem.
Kurde, ten tik w ogóle nic nie gra.
Więc nie.
Kurde, no i dla te, dla, z takich powodów właśnie oblężenia nie robię. Nie lubię.
Ja tak.
Przecież zniszczyli nam, nam już. Aj, no i no. To była szybka runda. Ja, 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 w ogóle. No, zróbmy jeszcze raz to losowanie wyda e, wydarzeń w takim razie, bo chcieliśmy jeszcze coś dodać. To e, wybieram numer trzy.
To samo, co
Zadyma i ile bitw gramy? Od jeden do czterech.
ja wybrać?
Ta, ta, tak, wylosuj numer od jeden do czterech.
Dwa.
Dobra, to dwie bitwy. To, to już nie było takie losowanie w ciemno, tylko bitwy. E, znaczy, tylko to było takie normalne e, powiedzenie, ile chcesz bitew. Ja się zgadzam na dwie. Czyli będziemy musieli zagrać ponownie. Okej. Bibi, Bibi, B i Sarczyk.
I
O Jezus, zabili mnie. No nie, nie. O Jezus Maryjo, ale bohater ostatniej akcji normalnie.
Atakuj go.
Kurde, no co jest? Nie potrafię piłki przejąć. Znaczy, no nie mogę e, uderzyć. W ogóle Surge'a mam. W ogóle gdy gra się Surge'em, to się nie widzi, że robi się powoli taki robot. O, oj, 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 zaraz sobie zdaję sprawę z tego, jakie bug im zrobiłam, przecież im drogę odblokowałem. Dobra, już się rodzę.
Nie, ja mam ulta jak coś.
Okej. W ogóle led, ledwo to jest drugie losowanie, a już dziesięć minut filmu w ogóle. Nieźle. Oj. Ale ład, ładnie tego ulta zrobiłem.
Chyba będzie zero zero jeden.
Bo zostało dwadzieścia sekund gry. Dobra.
No nie.
W ogóle następny, ju, ju, dokładnie w czwartek kończy się, czy w piątek kończy się daily, więc naprawdę już mało zostało. Ja jeszcze myślę, co zrobić na te, na to świę, święto.
Jakiś świetny.
No, że no, codziennie te filmy wrzucać, to z jednej strony też odpoczynek będzie już, bo trochę, trochę to męczące było. Zdecydowanie, o, i strzelił, kurczę.
Nie!
A, no szkoda. Dobra, to co? Ostatnie losowanie dzisiaj tak na krótko, bo jako odcinek testowy zrobimy to. Więc... Co? Tutaj koleżanka dzwoniła.
Tak. Jeszcze byśmy jedną wygrać.
Okej, więc e, robimy krótkie cięcie.
Jeszcze jedną.
E, słuchajcie, widzowie, przekon- e, zapomnieliśmy przecież, że mieliśmy dwie bitwy rozegrać, więc gramy drugą bitwę. E, więc co? Przepraszamy, my, e, jeśli ten film e, ma jakiś problem techniczny, ale niestety, ni niestety e, mam, e, ty, Tymek ma wielkie problemy techniczne, więc po prostu nie, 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 nie możemy tego aż tak dobrze nagrywać, jeśli ty, ty, tylko nie, nie słychać, no to
To bardzo przepraszamy.
bardzo przeprasz, przepraszamy. Normalnie moje filmy mają lepszą jakość ogólnie, ale dzisiaj no tak no nie, nie po prostu nie, nie było czasu, jak tego dobrze wykonać i
Bo od razu prawie pole.
dobra, to, to w takim razie to ostatnia bitwa dzisiaj, bo po prostu już no, z powodu tego daily nie mam aż takiej wielkiej chęci na kręcenie tego, no. Przyznam wam się szczerze, chociaż to w jakimś Q and A.
Nie.
No i strzelili, no. Szkoda. Zobaczymy. Dziękujemy wam za oglądanie. No to dzisiaj tylko tyle. No bo nie, nie, po prostu no...
No nie, nie mieliśmy dużego czasu.
No, no nie mam wymówki już. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia. I co? Nara!